Któż z nas nie chciałby mieszkać w nowoczesnym, dynamicznie rozwijającym się mieście? Pewnie każdy. O perspektywach dalszego rozwoju naszego regionu, jak i całego województwa łódzkiego mówiono w mijającym tygodniu na konferencji, między innymi z udziałem wicemarszałka województwa łódzkiego, władz miasta i powiatu.
Chcemy mówić o nowej strategii, o aktualizacji tej, która jest i o nowym okresie programowania, który będzie nowym rozdaniem środków unijnych. Może to rozdanie jest niezbyt precyzyjne, bo wiemy już, że się zmieni- będzie zmienione, nie będzie roz, rozdawane, czyli nie będą takie środki bezzwrotne w takim zakresie jak teraz, będą środki pożyczki. Takie, taka jest wizja, że po prostu, żeby pieniądz był obrócony przynajmniej dwa, trzy razy, zależy jakie będą czasy, na, na które Państwo będziecie brali te, te pożyczki. Mowa jest o dużych projektach, dlatego takie spotkania, że miasto biegunem wzrostu, ale miasto współpracujące z gminami, które otaczają na terenie powiatu, tworzenie klastrów, tworzenie marki.
Przed nami zatem kolejne rozdanie unijnych pieniędzy. Ile tym razem otrzyma łódzki i nasz region, na razie za wcześnie mówić, ale apetyty na nowe inwestycje są duże.
To, co chcemy osiągnąć, w jakim kierunku zmierzamy, a rzeczą naturalną jest to, że musimy patrzeć do przodu na kilka czy kilkanaście lat, a nie stać w miejscu. Cieszę się, że pani marszałek poświęciła dzisiejszy czas na to, żeby tutaj wspólnie z Biurem Planowania Przestrzennego, w, które za moment przedstawi się z nowymi swoimi koncepcjami zapewne i pomysłami, a to, że już z biurem współpracujemy przez długie lata i ta koncepcja choćby szlaków kulturowych, która dzięki przychylności poprzedniego zarządu i obecnego województwa łódzkiego no, została przygotowana i dzisiaj możemy powiedzieć, jest nie tylko papierowym wydaniem, ale jest faktycznie wdrażana. To jest zasługa między innymi tych osób, które tutaj siedzą.
W trakcie konferencji mowa była również o zagospodarowaniu przestrzennym województwa łódzkiego. Jego aktualizację uchwalono we wrześniu ubiegłego roku. Jak w tym względzie prezentuje się nasz region?
Od tego roku trwają, właściwie od zeszłego roku trwają bardzo intensywne prace nad, nad strategią rozwoju województwa, nad jej aktualizacją. I zgodnie tutaj z ustawą o zasadach prowadzenia polityki rozwoju, ta strategia będzie określała diagnozę sytuacji w odniesieniu do zakresu, który jest objęty programowaniem strategicznym. Cały ten obszar Wieluńszczyzny jest bardzo aktywny pod względem myślenia perspektywicznego o alternatywnych źródłach energii i zabezpieczenia właśnie tutaj tego bezpieczeństwa energetycznego poprzez te źródła. Na tym terenie, jak Państwo widzą, planowana jest elektrownia biogazowa. Poza tym tutaj rozwijają się inicjatywy związane z lokalizacją farm wiatrowych.
A także no niewielkie jak gdyby elektrownie wodne. Również z tego, co nam wiadomo, Wieluń myśli o stworzeniu ośrodka geotermalnego. Dzięki temu stworzymy pewien taki zintegrowany system zasilania energetycznego tej części, tej części województwa.
To jest rzeczywiście ostatnia, można powiedzieć, szansa na pozyskanie środków europejskich, które, jak pokazał chociażby ten ostatni okres programowania, w bardzo znaczący sposób przyczyniły się do rozwoju, stymulowały wiele działań, pozwoliły od najprostszych, można powiedzieć, albo podstawowych projektów infrastrukturalnych przeprowadzić wiele innych, po, aż po rozwój społeczny, kapitału ludzkiego. Ma, mieliście Państwo możliwość, okazję wiele z tych projektów realizować. Także już teraz rzeczywiście jest to ten czas, który przygotowuje, powinien przygotowywać nas do zastanowienia się nad tym, jakie projekty powinniśmy zgłosić, na jakie projekty powinniśmy starać się o dofinansowanie w przyszłej perspektywie finansowej.
Ale z pomocą przyszłą mi pani marszałek miejscowości leżące w województwie łódzkim powinny się rozwijać.
A co ze strony Wielunia? Na konferencji szczegółowo omówiono dwie bardzo ważne inwestycje, o których zresztą wiadomo od dawna. Pierwsza z nich to przebudowa kina Syrena za dziesięć i pół miliona złotych, a druga to budowa nowoczesnego kompleksu basenów przy Broniewskiego za bagatela czterdzieści dwa miliony złotych.
Wejście na hol główny, jak Państwo zobaczycie, wydaje się wręcz okazały. Jak będzie wyglądał przyszły
Obydwie, jak wiadomo, wiszą na razie w powietrzu z powodu braku pieniędzy na ich realizację. Może uda się je pozyskać właśnie z kolejnego unijnego rozdania. A wielunianie bardzo czekają na nowoczesny basen, choćby taki jak ten w Oleśnie, wybudowany za osiemnaście milionów złotych, który w mijającym tygodniu odwiedziły dzieci z placówek kulturalnych W S M w ramach kolejnej wakacyjnej wycieczki. Prawda, że pięknie? Jednak więcej o tym za tydzień w wydarzeniach, a dłuższa relacja z konferencji w temacie tygodnia.